Ja nie wierzę.
Mówiłam ci.
Dobra. Trzeba włączyć silnik. Dobra, to moja broń. Czas na przejażdżkę. Cholera, ciasny zakręt! O Boże, jadą prosto na mnie! Ale dociera na metę! Nie no, strzelające auta? Co za durna gra. Nie, nie mów, że zepsute.
Zepsute.
Oh. Kurde, myślałam, że uda mi się zagrać.
Wciąż możesz.
Jak?
No, dobra, chodź. Zamknij oczy. Zamknij.
Dobra.
Tym się ruszasz. Tym uderzasz, tym kopiesz, a tym blokujesz.
Dobra.
Najpierw musisz wybrać postać. Zagrasz niepowstrzymaną, szponiastą, ale nieziemsko przepiękną Angel Knives.
Mam to sobie wyobrazić?
Oczy!
Dobra, już.
Ona stoi na skraju mrocznej świątyni, starożytnego sanktuarium, w którym organizowane są turnieje dla nieśmiertelnych. Twój przeciwnik, czarny kieł, wyłania się ze świątyni. To wielki mięśniak z trzema rękami. On chce tylko twojej krwi. Gdy on przyjmuje bojową postawę, włącza się muzyka. Gotowa?
Dajesz.
Runda pierwsza. Walczcie!
Runda pierwsza. Czarny kieł szarżuje na ciebie. Wyprowadza w twoją stronę podwójny cios. Podskocz! Dobrze, nie trafił cię. Lądujesz za nim. Szybko uderz go w plecy. Trafiłaś go z łokcia. Zabrałaś mu około 15% zdrowia.
Tak!
Twój przeciwnik z obrotu atakuje cię mrocznym szponem.
Co mam robić?
Wciśnij tył i blok, żeby skontrować. Atakujesz łokciami, gdy on wyprowadza serię ciosów. Odskakujesz, nie otrzymując obrażeń. Przez ostatni blok twój przeciwnik traci równowagę. Jest teraz podatny na atak. Kontratakuj niebiańskim wyrzutem. Dół, góra, kopnięcie. Nieźle. Chwycił cię, przyciskaj uderzenie, żeby się wyrwać. Wciśnij góra, blok i kopnięcie, żeby wykonać ostrą szarżę. Blokuj go. Uda ci się. Dół, przód, uderzenie, żeby wykonać atak specjalny. Tak, przyjeb mu. Super.
Perfekcyjnie.
Nadszedł twój koniec.
Wykończ go.
Ekran robi się ciemny.